Witam w kolejnym filmie. Kilka dni temu w Parlamencie Europejskim na jednej z komisji zabrała głos Ewa Zajączkowska, której nikomu chyba nie muszę przedstawiać. Na start nowego parlamentu Konfederatka wstawiła się mocno za Polską w swojej słynnej już wypowiedzi i tak było także teraz. Ewa zadała bardzo dosadne i stanowcze pytania dyrektorowi Frontexu. Jeśli ktoś nie wie, co to Frontex, to jest to Europejska Agencja Straży Granicznej i Przybrzeżnej, której głównym zadaniem jest wspieranie krajów Unii Europejskiej w walce z przestępczością transgraniczną. W swojej wypowiedzi opisała całą sytuację na polskiej granicy, powiedziała o śmierci polskiego żołnierza i dużym nasileniu się nielegalnych przekroczeń przez granicę. Do tego zadała kilka bardzo kluczowych pytań, a między innymi zapytała o to, ile kasy jeszcze potrzebują wziąć, żeby zacząć coś więcej robić w tym kierunku. W skrócie pani Zajączkowska nie gryzła się w język i mówiła, jak jest naprawdę.
Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na polskiej granicy trwa kryzys migracyjny, wywołany przez białoruskie służby i inspirowany przez wywiad rosyjski. Liczba nielegalnych przekroczeń szlakiem białoruskim wzrosła w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o prawie dwieście procent w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. dwudziestego ósmego maja polski żołnierz został ugodzony nożem podczas próby nielegalnego przekroczenia przez grupę cudzoziemców zewnętrznej granicy Unii Europejskiej. Tydzień później zmarł. Stąd kilka pytań do pana dyrektora i proszę o konkretną odpowiedź bez lawirowania i propagandy. Czy uważa pan, że w sytuacji, gdy imigranci nielegalnie szturmują granice Unii Europejskiej, Straż Graniczna powinna mieć możliwość użycia broni palnej, gdy istnieje zagrożenie życia lub zdrowia funkcjonariuszy? Czy Frontex dysponuje danymi, ile jest rocznie zdarzeń z uszczerbkiem em, dla zdrowia i życia strażników na granicach Unii Europejskiej? Jak to jest możliwe, że przy rocznym budżecie blisko miliarda euro Frontex wciąż jest nieskuteczny w walce z nielegalną imigracją? Ile potrzebujecie jeszcze pieniędzy, by w końcu wziąć się do roboty i realnie chronić nas przed inwazją nielegalnych i niebezpiecznych imigrantów, bo cały czas odnoszę wrażenie, że wy po prostu nie chcecie sobie z tym problemem poradzić. Jak zamierzacie poradzić sobie z mafiami przemytniczymi i handlującymi ludźmi? Kilkanaście minut temu pani dyrektor z Europolu powiedziała wprost, że na ogromną skalę legalne organizacje są wykorzystywane przez przemytników, przez zorganizowane grupy przestępcze. To w takim razie na co idą pieniądze europejskich podatników, skoro wy nie nie potraficie zabezpieczyć nas, nie potraficie uchronić Europejczyków, w szczególności europejskich kobiet i dzieci, które są przez nielegalnych imigrantów gwałcone i porywane?
Dyrektor, odpowiadając Zajączkowskiej, powiedział w skrócie, że wie o tragicznie zmarłym żołnierzu oraz zdaje sobie sprawę, że grupy migranckie są obecnie popychane na granicę przez pewne kraje. Powiedział także, że rząd polski jak na razie w ograniczony sposób prosił o ich pomoc, ale w razie czego oni są gotowi. Dodał, że za te pieniądze, jakie dostają, mogą być bardziej skuteczni, ale przepisy w Polsce pozwalają na tylko tyle, a oni muszą działać zgodnie z przepisami danego kraju.
Oczywiście pracując i żyjąc w Warszawie, zdaję sobie sprawę, co dzieje się na granicach. Wiemy o śmierci żołnierza. To było tragiczne wydarzenie i właśnie dlatego mamy w tej chwili dostęp do broni, możemy się bronić. My oczywiście nie tutaj ingerujemy w przepisy krajowe, ale w większości operacji mamy broń palną i mamy możliwość skorzystania z niej, jeśli zachodzi taka potrzeba. Nie jestem świadom liczb w całej Europie, ale rzeczywiście co w tej chwili widzimy, i to jest nowe zjawisko, z powodów geopolitycznych grupy migranckie typowe, mają, mające typowe charakterystyki są popychane ku granicom przez pewne kraje. No, to jest rzecz dość nowa. Jesteśmy gotowi i jak dotąd rząd polski w ograniczony sposób prosił o nasze wsparcie, ale jesteśmy w Finlandii, Litwie, Estonii i Łotwie, aby wspierać, aby być na miejscu, aby byli ludzie obecni na granicach, bo ostatecznie chodzi tutaj o strukturę, nadzór i ludzi gotowych do interwencji, jeśli jest to konieczne. W jakim zakresie jesteśmy w stanie być skuteczni? No, myślę, że możemy zrobić znacznie więcej, dać więcej za te pieniądze, które otrzymujemy. Możemy być bardziej skuteczni, ale zamiast tylko dawać zasoby, powinniśmy patrzeć, gdzie powinniśmy być. Mówiliśmy o Radzie, gdzie państwa członkowskie mogą mówić o obecnej sytuacji, ale również jesteśmy gotowi, by oprócz tego, co robią państwa członkowskie, dokonać realokacji pracowników, jeśli jest to konieczne. Więc my jesteśmy gotowi, ale również jak w przypadku Hiszpanii, jeśli rząd polski chce tylko takiej pomocy, a nie innej, no to my nie możemy zrobić więcej. Jesteśmy, jesteśmy w stanie zrobić więcej, ale tylko opierając się o zgodnie z przepisami krajowymi.
Dajcie znać, jak podoba Wam się dotychczasowa działalność Zajączkowskiej jako europosłanki. Zostawcie również subskrypcję na kanale. Do zobaczenia!